Grudniowy Pixel Box. Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Ze mną jest oczywiście X-Rodzicu, która jest po tamtej stronie, może już niedługo będzie obok. Mamy tutaj Pixel Boxa grudniowego, którego tematyką jest Ród Smoka, Harry Potter i...
Władca Pierścieni.
i Władca Pierścieni. Zaraz sobie zobaczymy, co tam kryje się w środku. Jak widzicie, ta koszuleczka jest częścią tego oto zestawu. Jeżeli byście byli zainteresowani zakupem kolejnego boxa styczniowego, którego tematyką jest Mario, Powrót do przyszłości i PlayStation, to z kodem GRYWALNIE macie pięć procent rabatu. Serdecznie zachęcam do skorzystania z mojego kodu, a teraz przenosimy się do drugiego stanowiska. Zajrzyj sobie do środka, łapkę w górę, subskrypcja, dzwoneczek, może to coś da, może nie, ale zawsze pomoże. I mamy tutaj naszego Pixel Boxa, w środku zawartość prezentuje się w ten oto sposób. Oczywiście jest ta koszulka, którą widzieliście na początku materiału. Mamy naszą broszurę informacyjną, że jest to grudniowy Pixel Box. W środku jest opis pełnej zawartości tego oto pudełka, które prezentuje się w następujący sposób i jest ta informacja, którą Wam przekazałem. E, czyli mamy Mario, PlayStation i Back to the Future, więc jeżeli ktoś był zainteresowany, to z kodem GRYWALNIE macie pięć procent rabatu. Mamy tutaj skarpetki z gry o Tron, figurkę Gandalfa, kubek z Harry'ego Pottera i tutaj mamy taką naklejkę i taką oto przypinkę w tym oto miesiącu. Koszulka jeszcze raz blisko wygląda tak. Mamy takie oto, e, taką oto grafikę, i przypinkę i to już widzieliśmy. No i figurka Gandalfa prezentuje się w ten e, oto sposób. Z tej serii nie wiem, czy coś mieliśmy, może coś było, może nie, w sumie, w sumie nie pamiętam, ale wygląda to właśnie tak. Mamy tutaj kubeczek. Hmm, chyba mamy taki już czarny, nie? Z,
No, podobne, tylko inny wzór.
z innym wzorem i kubek. Jego pojemność jest tutaj podana.
A na dole?
Jest pięćset jedenaście mililitrów, tak więc teraz grzańca może sobie w takim czymś zrobić.
Tu mamy zaraz dwa.
Wygl- wygląda on ten oto sposób. Tylko trzeba zauważyć, bo coś z nim było, że
Chyba to zmywarki nie bardzo, nie?
nie wiem, czy jak ze zmywarką, ale wiem, że trzeba uważać, żeby on tutaj nam... No nie, jest w sumie zmywarka, że można. Mikrofala, wszystko. Trzeba uważać, żeby nie pękł, bo one mają skłonności gdzieś tutaj do e, pękania w różnych miejscach. I tak on się e, prezentuje. Jest ciężki, dosyć masywny, ale naprawdę pomieści sporo tutaj, no pół litra Wam wejdzie bez problemu. Więc możecie z niego sobie pić ładny, fajny, ciekawy. No i tutaj zestaw e, skarpetek e, z gry o Tron. Wyglądają w ten oto sposób. Kolejną mamy Kolejne wyglądają tak. I jeszcze jedne w całe tutaj czerwone wyglądają w ten oto sposób Gry o Tron. No więc jeżeli ktoś lubi tematyczne skarpetki, no to ten oto box jest yy, dla niego i na pewno taka osoba będzie bardzo zadowolona. Słuchajcie, co do Gry o Tron, jest, jest to ciekawe, że w sumie dopiero zaczęliśmy to oglądać, w sumie nie mieliśmy co oglądać. Stwierdziliśmy, że a, obejrzymy sobie. Zaczęliśmy. Jakoś tam idzie, zobaczymy jak e, będzie dalej. Oczywiście, słuchajcie, nie rozpakowuję, bo nie pokazuję, dlatego że no, nie mój rozmiar. To trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, no niestety to twój, a ja to bardziej czterdzieści, e, co ja mam? To czterdzieści sześć musi tu być, więc no niestety ja tego nie wezmę, na pewno komuś to dam i zrobię z tego większy pożytek niż ja. Tak wygląda ten box, jest tematyczny, jest ok. Hmm, zamiast takich figurek wolałbym osobiście, żeby były pop-, popy. Zobaczymy, co dostaniemy w przyszłym, bo najbardziej mnie interesuje z PlayStation, co dostaniemy. Obstawiam jakiś tutaj, nie wiem, brelok, portfelik, coś w tym stylu, ale chyba już było w zeszłym roku. Albo jeszcze w tym, coś takiego. Nie wiem, zobaczymy. Taką się prezentuje, dajcie mi znać, co o nim sądzicie, czy wam się podoba, czy też nie. I widzimy się w unboxingu kolejnego boxa w styczniu. Tak więc dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.